Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Rozdział piętnasty. O tym, że łaskę pobożności osiąga się przez pokorę i zaparcie się siebie samego. Głos umiłowanego. Powinieneś usilnie się starać o łaskę pobożności, gorąco o nią prosić, cierpliwie i ufnie jej oczekiwać, z wdzięcznością przyjmować, z pokorą zachowywać, ochoczo z nią współpracować i Bogu powierzać czas i sposób niebieskiego nawiedzenia. Jeśli wcale lub w małym stopniu tylko odczuwasz w sobie tę pobożność, powinieneś przede wszystkim uniżać się w pokorze. Nie upadaj jednak na duchu, ani się nie poddawaj zgubnej melancholii. Bóg często w jednym momencie daje to, czego przez długi czas odmawiał. Daje niekiedy przy końcu modlitwy to, z czym zwlekał na początku. Gdyby łaska była zawsze dawana szybko i jakby na życzenie, wtedy słaby człowiek nie potrafiłby jej należycie wykorzystać. Dlatego na łaskę gorącej pobożności należy czekać z nadzieją i z pokorną cierpliwością. A kiedy taka łaska nie jest dawana albo zostanie ci niespodziewanie odebrana, winę przypisuj sobie samemu i swoim grzechom. Niekiedy drobna rzecz przeszkadza w otrzymaniu łaski lub ją przyćmiewa, chociaż to, co pozbawia nas takiego dobra, należałoby raczej nazwać nie małym, lecz wielkim.